Choć tyle innych rzeczy jest, mających swoją wagę treść, ja telewizor włączam dziś, rozwalam się w fotelu. Spikerka śliczna wita mnie i cudnie zęby szczerząc swe, oznajmia, że za moment już się zacznie widowisko. I wyskakuje nagle klos i przez mikrofon daje głos, że świetny ten festiwal już uważa za otwarty. A na widowni ludzi tłum, harcerze i debile, ekstaza, orgazm, istny szał, już i już za chwilę. Kołobrzeg, ludzie, wita was, niech żyje stan wojskowy, najwyższy w końcu przyszedł czas, by pieśnią uczcić go. Kult wojny, który drzemie w nas, okaże tu oblicze swe i będą dzieci mogły dziś się poczuć żołnierzami. Niech zadrży wróg, niech płynie krew, żelazna pieśń, szlachetny gniew, szabelką go, granatem go i w oczy neutronem. Jedyny cel żołnierski bój, nie płaczcie matki, bo wróci syn, choć w plastikowym worku to powróci bohaterem. A piewcy wy rozkoszy tych, za kilka reżimowych dych, ciągnijcie dalej pieśni swe z największym poświęceniem, by dzieci wasze wsłuchane w nie wytaczać siebie poszły krew i przyszłość poświęciły swą, by wrócić do was w worku. Ach, kocham was, wy nędzne psy, bo kocham wojsko jak i wy, miłością, której nie da się określić w żadnej mowie. Ta miłość zaś przejawia się nieustawicznie w noc i w dzień stosunkiem seksualnym tak, że nawet wam nie powiem. Nie jestem żaden Adam zwierz, więc nie wiem, czy też moja pieśń da tyle odczuć pięknych wam i nie wiem, czy was wzruszy. Lecz w Kołobrzegu każdy brat, harcerz, domowiec, żołnierz, dziad, więc pokochajcie wy mnie, kochajcie w całej duszy. La, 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 everybody, la, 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 la. Dziękuję.